Halo, halo, czy mnie słychać? Przepraszam za <laughs> coś takiego. Mam na imię Erwin, jestem alkoholikiem. Bardzo wam dziękuję za zaproszenie, tak? 12. krok. Pamiętam, jak podchodziłem do tego kroku, byłem bardzo szczęśliwy, że przeszedłem jakiś etap swojej trzeźwości i wkraczałem w niego z dużymi tak naprawdę lękami, obawami, tak? Co będzie dalej? Jak to będzie wyglądać? Jak w ogóle zmieni się moje życie, tak? I kurczę, przeczytałem ze sponsorem 12. krok i co się stało? I kurczę, życie, myślałem, że się nagle tak odmieni, nagle kurczę, przejdę 12 kroków i będę szczęśliwy, będzie moje życie pełne pięknych epizodów. I stało się to. Stało się to, że jest cały czas pełne piękności, tak? Zawsze, gdy przypominam sobie tę chwilę, gdy pierwszy raz poprosiłem sponsora o przeprowadzenie mnie przez kroki, kurczę, zawsze, zawsze chciałem dojść do tego 12 kroku, tak? A gdy już byłem na tym 12 kroku, zacząłem się troszeczkę obawiać, czy ja znowu sobie poradzę, czy ja dam radę, tak? Tu mówię szczególnie o sponsorowaniu, tak? O wprowadzeniu nowego członka wspólnoty w naszą wspólnotę, zaznajomienie go z naszą wielką księgą, przeprowadzenie go, razem przeczytanie tej księgi, tak? Było dużo, dużo wątpliwości u mnie, dużo lęku. Na szczęście wspólnota mi w tym wszystkim pomogła. Pomógł mi sponsor, pomogli mi przyjaciele, tak? I tutaj jak ten 12. krok, przebudzenie duchowo, tak? Ja tak samo jak tradycję przechodzę ze swoim sponsorem, tak samo lubię rozkładać ten krok też na pierwsze czynniki, tak? I każde słowo, które wydaje mi się, że znam, Patrzę sobie Wikipedię na przykład, czy net gdzieś, co oznacza dla mnie, tak? Co oznacza dla mnie, a co oznacza ogólnie. I właśnie to przebudzenie duchowo. Kurczę, kiedyś myślałem, że przebudzenie duchowe to jest, no nie wiem, jakieś, kurczę, jakaś taka ala nirwana czy coś, nie? A dużo, dużo na meetingach też słyszałem o tym przebudzeniu duchowym. Niektórzy mieli jakieś, kurczę, takie nagłe przebudzenia. U mnie to wszystko się rozwijało, tak? A takie powszechne, dostępne coś, jak co dokładnie to znaczy według Wikipedii, jest to przebudzenie duchowe, jest to proces osiągania głębszego zrozumienia siebie, świata i duchowej rzeczywistości, często prowadzący do zmiany w sposobie myślenia i funkcjonowania. Może to być nagłe, intensywne doświadczenie lub stopniowy proces, który zmienia perspektywę życiową i wartości. Często wiąże się z odrzuceniem dotychczasowych wzorców i przyjęciem nowej, bardziej świadomej perspektywy na życie. Istotne aspekty przebudzenia duchowego to jest zmiana perspektywy, to nie tylko zmiana przekonań, ale głęboka zmiana sposobu postrzegania świata i siebie. Świadomość tu i teraz, skupienie na obecnym momencie zamiast na przeszłości lub przyszłości. Dążenie do życia w zgodzie z własną, autentyczną naturą, a nie z oczekiwaniami innych. Otwartość na zmiany, gotowość do porzucenia starych wzorców i przyjmowania nowych doświadczeń. Praca nad sobą często wymaga konfrontacji z przyszłymi traumami, lękami i nieuświadomionymi wzorcami. I doświadczenie emocji, uznanie i przeżywanie emocji zamiast ich tłumienia. I to nagle uświadomiło mi, kurczę, że to przebudzenie duchowo inaczej wygląda u mnie, tak? Aczkolwiek, gdy to przeczytałem, spostrzegłem, że jednak wygląda to bardziej, ten opis pasuje do mnie, niż niektórzy opowiadają na meetingach, jak to przeżywali jakieś wewnętrzne ciepło, czy coś takiego, tak? W różnych miejscach. Ja bardziej podpisuję się pod definicją przebudzenia duchowego, po prostu ogólnie dostępną. I teraz właśnie przebudzeniu duchowo w rezultacie tych kroków. Co mi dały te kroki, tak?
I właśnie te kroki dały mi zmianę perspektywy, tak? Zmianę przekonań. Te moje przekonania się zmieniły, odwróciły się. Odwróciły się o 180 stopni. Ja nie byłem człowiekiem tolerancyjnym. Ja całkiem inaczej postrzegałem siebie i świat, który jest wokół mnie. Ja wszystko widziałem przez pryzmat mojego uzależnienia, ja wszystko widziałem przez pryzmat kieliszka, tak? Albo pełnego, albo pustego, albo dążenia do czegoś więcej. Wieczne niezaspokojenie żądzy, tak? Chciwość, ego i tak dalej. Wszystkie te moje wady i przez nie ja patrzyłem na otaczający mnie świat, tak? Ja nigdy nie miałem świadomości życia tu i teraz. Ja nigdy nie skupiałem się tak naprawdę na obecnym momencie. Ja w pracy byłem w domu, myślałem, co mam zrobić w domu, co powinienem zrobić, a będąc w domu myślałem cały czas o pracy, o tam, gdzie tak naprawdę mnie nie było, tak? Kurczę, to ta autentyczność dążenia do życia w zgodzie z własną autentyczną naturą. Ja naprawdę nie wiedziałem, jakim ja jestem człowiekiem, dopóki nie wstąpiłem do wspólnoty. Ja wiecznie byłem zmienny jak chorągiewka na wietrze, tak? Ja miałem raz taką opinię, raz inną, ja raz <clears throat> bardziej, kurczę, nie wiem, nawet z muzyką słuchałem raz takiej muzyki, raz innej, tak, raz byłem fanem tego, raz tamtego, wszystko się zmieniało od okoliczności, tak, raz lubiłem z kimś tam przebywać, a innym razem z kimś innym, a obgadywać tego, tak. Ja nigdy tak naprawdę nie pracowałem nad sobą pod względem psychicznym, pod względem rozwoju duchowym, pod względem rozwoju takim duchowym, jak tutaj we wspólnocie na programie. Ja mogłem się rozwijać pod względem wszelkiego rodzaju udoskonalenia się w swoim zawodzie, w pracy, w rzeczach, które robiłem, tak? Czy chodziłem na jakieś treningi i tak dalej. Nigdy tak naprawdę nie zastanawiałem się nad sobą, nad swoją egzystencją, tak szczerze, tak? Jak to wyszło przez przejście tych 12 kroków razem ze sponsorem, tak? I Nigdy nie uznawałem swoich emocji. Ja zawsze chciałem je przerwać. Ja zawsze chciałem tylko pozytywnych emocji. Ja nigdy nie uznawałem emocji tych, których nie lubiałem przeżywać, tak? Ja uciekałem od bólu psychicznego, tak? Od bólu odrzucenia, od bólu tak naprawdę patrzenia samego siebie w lusterko, od bólu akceptacji siebie. Ja wiedziałem, że mam wady. Ja wiedziałem, że mam problem z alkoholem, tak? Ale ja nie chciałem nigdy tego tak naprawdę uznać. Ja wiecznie musiałem to wszystko chować pod stół, zapijać, tak? Żeby nie móc o tym, żeby móc o tym w końcu nie myśleć, tak? I tutaj właśnie jest przebudzenie duchowo w rezultacie tych kroków, tak? Te kroki doprowadziły mnie do tego, że w końcu mogłem zacząć żyć tu i teraz. Mogłem realnie spojrzeć na samego siebie, na to życie, jak wygląda. I w końcu, jak nasza wielka księga, nie możesz zrobić czegoś, czego sam jeszcze nie masz, tak? I w końcu mogłem zacząć przekazywać ten program innym alkoholikom, tak? I właśnie to jest to, żeby nieść to posłanie, czyli ten program. Oczywiście nieść posłanie można we wszelaki różny sposób, bo to nie jest tylko sponsorowanie, tak? To jest jedna z form niesienia posłania. Na pewno <clears throat> niesienie posłania jest służba, która bardzo często też jest niestety ignorowana przez inne osoby, tak? Ja wyrastałem też dzięki służbie. Praktycznie od samego początku, gdy tylko wszedłem na program, sponsor zachęcał mnie do służby, tak? Powiedział, że moje trzeźwienie tak naprawdę to nie jest tylko chodzenie na meetingi, tak? Że moje trzeźwienie tak naprawdę składa się, tak jak na początku, przepraszam, troszeczkę chaotycznie, na początku we wspólnocie mówili mi, że siedzę na stołku, który ma 3 krzesła, tak? Zdrowienie, jedność, służba. Przy kroku 12 sponsor mi powiedział, że ten stołeczek ma trochę więcej nóg i żeby w pełni zacząć normalnie na nim siedzieć i nie kiwać się na boki, to Tych nóg ja mam 5, tak? I mówi, że 20% z tego mojego otrzeźwienia, gdy już doszedłem do tego 12 kroku, to są meetingi. 20% to jest sponsorowanie. 20% to są sugestie, które cały czas robiłem i do tej pory robię, tak? 20% jest to literatura, rozwój przez literaturę, czytanie. Czytanie naszych książek, tak? Uświadomiłem sobie, że naprawdę będąc we wspólnocie ja bardzo dużo jeszcze rzeczy nie przeczytałem. Nie przeczytałem wszystkich ulotek na przykład, nie przeczytałem wszystkich książek, tak? A mam do tego dostęp. A dlaczego tego nie robiłem? Przecież byłem już na 12 kroku. Czytałem tylko praktycznie Wielką Księgę i urywki jakichś innych książek, tak? No wiadomo, codzienne refleksje do sugestii, tak? I właśnie też 20% jest to służba. I to wszystko tak naprawdę sprowadza się do 100% dbania o moją trzeźwość, tak? I to, gdy dotarło do mnie, co to jest dla mnie przebudzenie duchowe, jak się zmieniłem w rezultacie tych kroków, starałem się nieść to posłanie innym alkoholikom, sponsorowałem, służyłem, tak, i to wszystko dalej robię, to jeszcze jakoś mi idzie, tak? I cały czas mam problem tak naprawdę z drugą częścią tego kroku, tak jak z pierwszym, że jesteśmy bezsilni, tak, okej, to jestem bezsilny wobec alkoholu, łatwo mi przyszło, tak, że moje życie stało się niekierowalne, to już było mi trudno. I tutaj jest znowu ta druga część kroku. I stosować te zasady we wszystkich moich poczynaniach. I tu jest dla mnie naprawdę ciężki kawałek chleba, żeby to wszystko przegryźć, przerzuć, a na koniec jeszcze połknąć, tak? Żeby po prostu czasami nie zwymiotować. O ile mi jest łatwo we wspólnocie zaakceptować drugiego człowieka. Jak mi jest łatwo we wspólnocie posłuchać, że miał zły dzień. Jak mi jest łatwo posłuchać, co go strapiło, gdy przychodzi ktoś i mówi się, jak źle się odzywał do kogoś tam i tak dalej, że coś źle zrobił, tak? Albo czasami nawet mówił, że złamał prawo, za szybko jechał i tak dalej, nie?
Na meetingu przychodzi mi to łatwo. Jak łatwo mi przychodzi na meetingu to, że ktoś nie miał czasu, był herbatkowym, nie przyszedł. Nie wiem, służbę po prostu gdzieś tam, kurczę, nieraz nie mógł, a nieraz po prostu nie chciało mu się przyjść, tak? Jak mi łatwo drugiemu alkoholikowi wybaczyć to, co zrobił, jakim był człowiekiem, tak? Bo wiem, że on przychodząc do wspólnoty staje się nowym, lepszym człowiekiem. On ma szansę wrócenia do społeczeństwa i życie godnie, i żyć godnie, tak? To wszystko mi przychodzi łatwo we wspólnocie. Jak łatwo mi we wspólnocie przychodzi, gdy jest sumienie grupy, mam jakiś pomysł, albo jak miałem pomysły też na intergrupie, jak byłem rzecznikiem, że ktoś to zanegował, mój pomysł, że to wszystko było głosowanie, żeby to w ogóle coś przeszło, żeby gdzieś tam nieść posłanie, ulotki roznieść, że ktoś mógł w ogóle zanegować to, przedstawić mi z innej strony, z innej perspektywy, tak? Tak jak to w ogóle się dzieje na meetingach, ze sponsorem i tak dalej. Jak to mi łatwo przychodzi we wspólnocie. Ja pamiętam takie czasy, gdzie ja po prostu na meetingi uciekałem z domu, z pracy, bo nie chciałem żyć w tym życiu codziennym, tak? Dla mnie meeting cały czas jest czymś wspaniałym. Dla mnie przyjście na meeting często jest to, że spotkam się z przyjaciółmi, porozmawiam z nimi, tak? Zawsze przyjście na meeting dla mnie oznacza ulgę, tak? Zawsze jest to wspaniałe przeżycie. Wiele razy byłem na meetingu po to tylko, żeby uciec od obowiązków życia codziennego, od pracy, od domu, od tych myśli, tak? Poszedłem na meeting po prostu się zresetować. A w 12. kroku ja mam przenosić to, co się nauczyłem we wspólnocie, to, co nauczyłem się i co mi pokazało 12 kroków, przenieść na życie codzienne. Pamiętam, jak pierwszy raz usłyszałem od weterana, jak mówił, że 12 kroków najciężej jest wynieść poza wspólnotę i najpóźniej przychodzi do naszych rodzin.
Gdy ja to usłyszałem, to sobie pomyślałem, no co to, wynieść poza wspólnotę. Kurczę, raz, dwa, przeczytałem, okej. A co potrzebne mi to jest w rodzinie? Przecież u mnie w rodzinie jest dobrze, nie? Teraz jest dobrze. Wystarczyło tylko przestać pić i jest wszystko w porządku. Kurczę, właśnie nie jest w porządku. Bo zacząłem rozmawiać z ludźmi szczerze. Zacząłem rozmawiać z ludźmi szczerze w pracy. Zacząłem rozmawiać ze swoją rodziną. To już zacząłem też i w kroku 9, tak? Okazało się, że nie wszystko jest takie piękne. I to jest bardzo trudno. Bardzo trudno mi jest zaakceptować to, że wszyscy jesteśmy sobie równi. Zaakceptować wszystkich swoich współpracowników, że ma takie samo prawo do wypowiedzenia się, do wypowiedzenia swojego, do wdrożenia swojego pomysłu w pracy, jak i ja. Jak ciężko mi jest tak naprawdę w domu, w życiu codziennym postawić na równouprawnienie wszystkich członków. Na to, żeby, nie wiem, wyjazd na urlop był pomysłem wspólnym, nie moim. Żeby to było nasze wspólne dobro, nie tylko moje, żebyśmy zobaczyli to, co ktoś inny chce, to, co razem chcemy, nie tylko to, co ja chcę. Tutaj też mi przychodzą z pomocą tradycje w życiu codziennym, tak? Tylko to cały czas jest walka z samym ze sobą, z własnym ego. Pamiętam pierwszą taką rzeczą, którą wspólnota przeniknęła w moje życie codzienne, która utkwiła mi tak bardzo w pamięci, było to, jak pojechaliśmy razem z moją partnerką nad takie duże jezioro, nie? Zawsze pragnąłem przejechać się motorówką samemu, tak? Poprowadzić ją i były takie motorówki bez patentu. Tylko ja oczywiście bałem się wypożyczyć ją, bo przecież nie dam sobie rady. Ja nie tego, nie popłynę tak. Z daleka na tym jeziorze było mnóstwo wszelkiego rodzaju łódek, motorówek i statków.
W końcu odważyłem się, zapytałem się mojej partnerki ukochanej, czy miałaby ochotę coś takiego przeżyć. Zgodziła się. Podszedłem, zapytałem się pana najpierw, bo oczywiście bałem się sam prowadzić tą łódkę. Zapytałem się pana, czy może nas przewieźć, tak? Zapłacimy i tak dalej. Powiedział, nie, pan sobie da radę, ja zaraz tutaj zawołam chłopaka, panu wytłumaczy. Ja mówię, no dobrze, z wielkim lękiem, ale zgodziłem się. Przychodzi taki pyrtek mi do pasa i mówi, wie pan, to jest proste, nie wolno wpływać za tą i za tą boję, bo tam jest mielizna. No i wie pan, kto ma pierwszeństwo? Ja mówię, nie wiem, nigdy nie prowadziłem żadnej łódki ani motorówki. Większy, jemu jest trudniej manewrować. Pomyślałem, skoro taki łebek potrafi, to ja też wsiądę na tą łódkę. Wsiadłem na tą łódkę i oczywiście od razu się wbiły moje wady, bo to była troszeczkę większa łódka i gdzie jest wajcha od prędkości, to była zablokowana takim skobelkiem i kłódką. Ja oczywiście w moich pragnieniach chciałem czegoś więcej. Ja tylko mogłem dodać gazu do tej blokady, nie? I kurczę, przestało mi się podobać. Ja od razu w myślach szukałem śrubokręta, czegoś, żeby podwadzić, żeby to wyrwać, żeby poczuć więcej tego szczęścia. I co się okazało? Niczego takiego nie znalazłem. Od razu mi się przypomniała wspólnota, bo od razu się poczułem rozdrażniony, niespełniony i brakowało mi tego do szczęścia. I co zrobiłem? Od razu się cofnąłem do pierwszych 3 kroków, tak? Przyznaję, że jestem bezsilny wobec tego, tak? Wziąłem, oddałem kierownicę mojej partnerce. Mówię, weź poprowadź. Ja się źle czuję, weź poprowadź. Wzięła tą kierownicę, prowadziła. Poszedłem na przód tej motorówki. Pomodliłem się, zmówiłem modlitwę o pogodę ducha. Uświadomiłem sobie, w jakim jestem miejscu, że ja, będąc w swoim dnie, w długach i tak dalej, gdzie nie miałem za bardzo grosza przy duszy, tylko długi, jestem, kurczę, na wczasach z moją kochaną osobą. Jeszcze to była pierwsza moja tak naprawdę podróż motocyklem.
Płynę czymś, czym zawsze gdzieś marzyłem o tym i mnie jest źle. I ja znowu czegoś chcę, tak? Powierzyłem się w tej chwili mojej sile wyższej. Zobaczyłem, gdzie jestem, w jakim miejscu się znajduję. Usiadłem obok mojej Justynki. Potem też z powrotem dała mi się poprowadzić troszeczkę tą motorówkę i poczułem się nagle szczęśliwy. Szczęśliwy z tego, co mam w danej chwili. Nie z tego, co ja znowu pragnę, tak? I wiecie co? I wtedy siła wyższa sprawiła, że <clears throat> zaczął padać deszcz. Ale to, że zaczął padać deszcz, to już mnie nie zbiło z tego szczęścia. Mnie nie zbiło z tego szczęścia, ja po prostu, to mi nie przeszkadzało. I tak właśnie wspólnota wprowadza mnie do mojego życia codziennego, tak? To dzięki niej ja potrafię się teraz zatrzymać, ja potrafię dostrzec piękno w sytuacji, w której jestem, nie pragnąc czegoś jeszcze więcej. Ja w końcu dzięki wspólnocie mogę żyć tu i teraz. Ja mogę przeżywać te chwile naprawdę szczęśliwie. I tak zaczęły się chwile szczęśliwe, tak? Z chwilami i z emocjami, z których nie lubię przeżywać. Smutek, kurczę, rozczarowanie. Bo wiecznie coś takiego mi się zdarza, tak? Nienawidzę się bać, nienawidzę lęku. Ja nienawidzę tego w sobie. Ale ja teraz dzięki wspólnocie to akceptuję. Ja dzięki wspólnocie teraz wiem, że lęk i strach są moimi odczuciami. To są moimi emocjami. I tak po prostu jest skonstruowany mój organizm, że musi odczuwać te emocje. I ja w końcu je zaakceptowałem. Ja w końcu poznałem siebie. Ja w końcu poznałem dzięki wspólnocie w życiu codziennym, co ja lubię robić, tak? Ja zmieniłem w swoim życiu bardzo dużo. Ja zmieniłem też i pracę. Ja poznałem, mam nowe zainteresowania, mam nowe hobby, tak? Kurczę, ja wiem jedno, że zawdzięczam to tylko wspólnocie. I dzięki właśnie temu krokowi 12, który Wprowadził mnie w życie codzienne. Wprowadził tą moją wspólnotę, wprowadził te 12 kroków, tą akceptację, tak naprawdę tą społeczność na zewnątrz, tak? I za to jestem bardzo wdzięczny wspólnocie. I wydaje mi się, że wena mi się urwała teraz, więc jeżeli chcecie, to zapraszam do jakichś pytań, do swoich wypowiedzi i tak dalej. Ślicznie dziękuję, że mogłem się podzielić swoim kawałkiem życia, tak? We wspólnocie i w życiu codziennym.